Alleluja! Jezus żyje. Już go dłużej moc grobu nie kryje. Jezus żywy jest wśród nas. A w Ewangelii według świętego Łukasza czytamy. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i rzekła do nich: Zabrano Pana i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra, przybył pierwszy do grobu. A gdy się nachylił, zobaczył leżące płótna. Jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także ów drugi uczeń, który przybył do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Ważne jest to, dla świętej Urszuli między innymi, że właśnie wczesnym rankiem Maria Magdalena wybrała się do grobu, by oddać cześć swojemu Bogu, by namaścić jego ciało olejkiem. I zachęca nas, przypatrzę się tej wiernej miłośnicy Jezusa. Od chwili złożenia Chrystusa do grobu nie może znaleźć spokoju. Chce jeszcze oglądać Pana, choćby martwego swojego mistrza, który dobrocią i miłosierdziem wyprowadził ją z przepaści grzechu. Jeszcze w ciemnościach w tę niedzielę rano, pogrążona w boleści, idzie sama. Nic nie wiedząc, że inne niewiasty też idą do, się do grobu wybierają. Cała jej myśl zwrócona ku Chrystusowi Pan, Panu. Nie boi się iść tak samotnie o wczesnej godzinie. Nie zdaje sobie sprawy, że przecież nie zdoła odwalić kamienia grobowego, ale dla Jezusa odważa się na wszystko. Dla Jezusa do wszystkiego się zabiera, byle być blisko Niego. Jezus żyje. Zachęca nas, byśmy z radością i w uniesieniu każdego poranka szli Go szukać i szli Go głosić wszystkim tym, których znamy i których Pan Bóg stawia na naszej drodze. Przynieść wszystkim dobrą nowinę. Jezus naprawdę żyje. Jest wśród nas. Kocha nas. Alleluja.